Ogromne zmiany, jeżeli chodzi o organizację ochrony zdrowia, zmiany strategiczne i dotykają one różnych zawodów, zawodów lekarskich, pielęgniarskich, ratowników medycznych i jeszcze innych, tych, którzy wykonują te profesje medyczne. Chcę zwrócić uwagę na jedno, że po raz pierwszy w polskim parlamencie z inicjatywy właśnie posłanek Prawa i Sprawiedliwości powstał zespół parlamentarny, który właśnie w taki sposób rozmawia z ministerstwem na temat tworzonej strategii. I to jest ważne i należy to podkreślić, że po raz pierwszy w Sejmie odbywa się taka dyskusja, bo do tej pory wszystkie propozycje, które dotyczyły między innymi naszego zawodu, no niestety odby-, były procedowane bez takiej dyskusji w ramach parlamentu. I to należy podkreślić. I tutaj chcę zwrócić uwagę na fakt, że my od, w zasadzie od pierwszych spotkań artykułujemy te nasze wnioski dotyczące środowiska pielęgniarskiego, artykułujemy je i kierujemy w kierunku właśnie ministerstwa. I panie ministrze, ja rozumiem, że ten zespół pracuje, przecież wiemy doskonale, że ten zespół przegłosowywał różne formy organizacji pracy pielęgniarskiej w P O Z-cie, które nie do końca w środowisku są przyjmowane pozytywnie. I dlatego my w sposób jasny chcemy powiedzieć, że przy tej strategii ważne jest, żeby zachowane zostały te wszystkie obszary pracy pielęgniarskiej, czy wszystkie aspekty pracy pielęgniarskiej, które do tej pory występowały. Chodzi nam głównie o finansowanie i tą niezależność, o którą pani przewodnicząca mówiła. I to jest, i chcę jeszcze raz podkreślić, że to jest najistotniejsza rzecz, żeby mogły pielęgniarki, te, które wykonują swoją pracę na kontraktach, pielęgniarki środowiskowe, pielęgniarki w środowisku nauczania i wychowania, żeby mogły położne, żeby mogły w ramach odrębnego finansowania te świadczenia, te usługi świadczyć. I to jest bardzo ważne, żeby w tej strategii się to znalazło. Ja rozumiem, bo tu pan minister mówił bardzo szeroko na temat procesu legislacyjnego, ale ten głos jest taki jednoznaczny i chciałabym, żeby jednak od początku był brany pod uwagę. Myślę, że nie tylko ja, ale po to jesteśmy, żeby to było brane pod uwagę. Czyli głównie chodzi o sposób finansowania, bo jeżeli chodzi o zakres zadań, organizację, to myślę, że to są sprawy mniej istotne dla osób, które są tutaj na tej sali.